Was serdecznie. <clears throat> No, jesteście pewnie ciekawi, gdzie jestem. No, na mapie Polanki. To jest nowa seria z mm, tytułu Życie na swoim. Bez kredytu. Mamy sześćdziesiąt pięć tysięcy. Przeprowadziliśmy się. Historia główna jest nasza taka, że przeprowadziliśmy się z miasta na wieś. I po prostu zaczynamy nowe życie jako wieśniacy, no, jako rolnicy, tak? Bo nas, bo nas zwolniono z pracy i przerzuciliśmy się na naszą gospodarkę, która od dawna, dawien, dawna była zaniedbana, może nie to zaniedbana, ale nieużytkowana po prostu. Większość pól było w, e, oddane e, w dzierżawy. No i teraz te dzierżawy żeśmy odebrali. Oczywiście. <clears throat> I teraz są to naszymi mm, polami. Coś tu w ogóle widzę. Coś mi tu mruga. Dobra. No, więc tak to wygląda, moi drodzy. <clears throat> Lecimy sobie na naszą gospodarkę. Eee, za nasze pieniądze kupiliśmy oczywiście mm, trochę maszyn. Trochę maszyn starych mamy, trochę nowych. No tak, tak zmieszane, mieszane jest nasze gospodarstwo. Oczywiście. Pól też. Pól też mamy trochę. Mm. Lecimy sobie przez las, ponieważ jest bliżej <clears throat> i łatwiej. No tutaj coś nam z tyłu chyba nam ten metal puka. No, się nie, przej- nie przejmujemy tym. Hm. Dopiero co był z naprawy odbierany. Podobno. I był remont robiony całego silnika.
No nic, w każdym razie... No może tu jakieś wiaderko gdzieś lata. No, sprawdzimy go, jak będzie teraz. No, na czarno nie dokopci, czyli ma biały dymek, czyli dobrze. Daje radę. Więc lecimy. <clears throat> No i zaraz jesteśmy w naszej gospodarce. Moi drodzy, mm, zobaczcie, ile to jest w ogóle pól. <clears throat> Tutaj naprawdę ludzie mają co robić. Jest, jest co robić. Tu nawet i usługi, to na usługach to tutaj naprawdę ludzie zawsze mieli co robić. Mamy wspólny staw, wspólne źródełko tak zwane. No ale ja nie o tym, bo tu mamy późne miesiące tak naprawdę i tutaj co mam do zrobienia, to w sumie jest praca, praca. Tutaj o, możecie sobie zobaczyć. Wjadę nawet, żeby wam pokazać, że tutaj jest to źródełko. O, widzicie, stawik. I tu dość często chłopaki ze wsi pobierali wodę, nie wiem jak teraz. No ale widzę, że tutaj te, te teren się... Dawno nie byłem tu, w ogóle nie pamiętam tych okolic, wiecie. Jak to, jak to za, za praktycznie szczeniaka człowiek tutaj przesiadywał. No, pojedziemy tu trochę delikatnie tak bokiem. To znaczy nie powinniśmy tutaj pojechać. Ale sąsiad się nie zdenerwuje. Bo tutaj dopiero co rośnie jemu. Jak to by się kiedyś to pole kupiło, to, to by się pociągnęło tą naszą. O, widzicie, witam was na swojej już gospodarce praktycznie. Jeszcze troszkę wam pokażę ją. Tak, oto jest nasz, nasza gospodarka, którą, na którą oczywiście tutaj zgasimy sobie. Was zapraszam serdecznie. Hmm. Już sekunda, tylko ja to jeszcze włączę. Yy. Mhm. Mm.
Aha, dobra, wyłączymy to, ok. Także witam serdecznie na naszym, na naszej gospodarce. Oczywiście sobie zaparkuję tutaj Maseja, bo chcę was oprowadzić w naszej gospodarce. Moi drodzy, no i co? Hmm. A, tutaj się drabina nam pokazuje. Otwórzmy sobie tutaj górę. Zobaczcie, to jest strych. No, możemy zostawić, żeby się nam wietrzyło. Tutaj mamy krowy, znaczy jest pusto, bo dopiero co yy, tutaj trochę wysprzątałem. Widzicie, przygotowane są tutaj dla krówek. Niech się też wietrzy w sumie ta stodoła. Dlaczego by nie? I teraz oprowadzę was o naszym podwórku. <clears throat> No tak jak widzicie, jest to podwórko niewielkie, oczywiście. Już może wam się ukazywać tutaj w pierwszym brzegu przyczepka, która jest, no, Farmtecha. Fuh, bardzo dawno, dawno temu kupiona. Nieużytkowana w ogóle. Hmm, mamy tutaj do, mamy tutaj do naszego Maseja. Oczywiście mamy tutaj do, jak widzicie, do nawozów. Tutaj to jest do kukurydzy, czy ten pług. Oczywiście nie wiem, czy on w ogóle odpali ten Masej, zaraz zobaczymy. Wejdę sobie tylko tutaj. O! No chyba trzeba będzie tu olej zmienić. Coś czuję. Coś czuję, że tu chyba coś. On bardzo długo stał. W sumie dwa, trzy lata stał. Mamy pług, to jest właściwie wszystko nowe, ponieważ, ponieważ już wam wytłumaczę, dlaczego tak to jest. Dlaczego tak to się stało, że to wszystko mamy praktycznie sprzęt nowy, a nie jest wszystko użytkowe. No znaczy Masej to wiadomo, no jest to stary sprzęt, nie wiem, czy on w ogóle nawet odpali na tą chwilę. Czy to by nie trzeba było zrobić mu jakiegoś świec. Zaraz zobaczymy. Aha. Coś za, coś...
Nie. Coś pali, ale... No dodaję mu gazu, ale jak puszczę go gaz, to zdycha. Więc jak widzicie, większość tego sprzętu po prostu trzeba wymienić świecę, wymienić olej. Mo-, mo-, najprawdopodobniej też i paliwo trzeba zlać. Nie wiadomo w jakim to jest, wiecie, to wszystko le-, zleżałe jest. Trzy lata jak to le-, stoi, nieużytkowe, no to, no, no to co ja mogę wam powiedzieć, no, tak samo jak motor, no. Jak macie ten sam olej przez trzy lata na środku, no, w, w, w garażu i on stoi, ten motor, to on później odpali, ale będzie miał bardzo złe właściwości jezdne i pracujące, jeżeli chodzi o motogodziny, tak? No więc niestety, no, jest, jest tak jak jest, no a że ja mm, kiedyś o, tutaj zostawiłem nie tylko tego, bo jeszcze mam do Ursusa do odbioru, no to, no to wiecie, może, może, może się uda y, też zrobić tak, aby tutaj, a tutaj oczywiście jak widzicie nie ma, no to tak jak mówiłem, no to mamy stodołę krów, mm, mamy taki ala garażyk, tutaj mamy nasze mieszkanko i tam jest w sumie stodoła. No jeżeli chodzi o pola, no to mamy tutaj dwadzieścia trzy, dwadzieścia czterdzieści jeden, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, trzydzieści dwa i to by było na tyle. Moi drodzy, to jest dużo, dużo, niedużo. Jak na takie gospodarstwo z taką, z, no, z taką przeszłością i, i przestojem, to jest bardzo mało. Także mm, tepniemy się teraz tutaj mm, na sklep. Mm, albo zróbmy tak. Mm, zrobimy inaczej. Niech on tutaj nam przyjedzie. Tu. Mhm. I zobaczymy, czy on tu w ogóle... Nie. Dobra, jedzie nam. Mm. My sobie wsiądziemy na naszą Skodę i od razu <clears throat> pojedziemy sobie za naszym... Uuu. Tędy jedzie. Dobra, pojedziemy sobie za naszym Zetorkiem. No i muszę wam powiedzieć, no zobaczcie, no zresztą co ja muszę wam dużo mówić. Aha, on tu będzie w ogóle jakoś tak <clears throat> on na okrężnie strasznie jechał. No dobra, sobie go wyprzedzimy.
Czy on jechał, czy nie jechał? Jedzie, dobra. Moi drodzy, no co mogę wam powiedzieć? No, jedziemy sobie tutaj na gospodarkę. Yy, naszą Skodą Octavią <laughs> R S. Sobie tutaj pojedziemy w lewo. No tak, bo on pewnie do głównej drogi jedzie i główną drogą poleci. O Jezus, kukurydzy się wpierdzieliłem. No nic. No to łączka trzeba było zrobić, nie? Dobra, sprawdzimy sobie, jak on idzie. Jego moc. No, gospod... Chyba muszę powiedzieć, że tutaj ma kopa. Jedzie tak samo jak ja. No, czyli wiemy, jak będzie jechał. Dobra. Jeżeli sobie tutaj lecimy na tą naszą gospodarkę, to w ogóle też pan Wiesiu ma. I pan Wiesiu też ma fajną audiotekę. No ale nasza gospodarka już z daleka widać tutaj po lewej stronie. Myślę, że sobie zaparkujemy naszym... No. Dobra. Koło domu naszą i poczekamy sobie tutaj na naszego leci chłop. Wyjdziemy sobie tutaj na drogę. <laughs> Oczywiście, żeby zobaczyć, jak on tutaj jedzie.
A, bo tutaj będzie dobra. <clears throat> To sobie wybiegniemy. Oczywiście, żeby wiedział też, gdzie, gdzie ma tutaj się zatrzymać, nie? Jest. Leci on. Jedzie, jedzie. Zejdziemy trochę z drogi. No i fajnie, widzicie. Przynajmniej chociaż nam chłopaki przywiozą. U. A. Bo ja mu pokazałem... Dobra, nieważne. No nic, no ja mu kazałem tutaj przyjechać, no. Mój błąd. W każdym bądź razie, no. Sprzęt dojechał, sprzęt dojechał. No, jesteśmy w tych krzaczkach trochę przejedziemy. No i tak, mogę wam... W sumie mamy tutaj... Na tą chwilę mamy tutaj dwa sprzęty. Mamy dwa sprzęty, które są <clears throat> na chodzie, czyli Ursus i Zetora. szesnaście czterdzieści pięć, czternaście, szesnaście, czternaście, pięć oraz Ursusa trzy pięć dwa, trzy pięć jeden dwa. No i tutaj sprzęty, które musimy troszeczkę, wiadomo, <clears throat> wiadomo, które trzeba troszeczkę, no poczekać z nimi, trzeba je sprawdzić po prostu. A tak teraz myślę, że, że chyba tutaj nie włączyłem w Maseju grzania świec. I może dlatego nie chciał odpalić, zaraz zobaczymy. Tutaj włączymy sobie tak, postój, engine i grzanie świec. Aha. Dobra. osiemset czterdzieści siedem, osiem, dziewięć, osiemset pięćdziesiąt. Dobra, niech on sobie tak teraz chodzi.
Dobra, zobaczymy, jak on tutaj w ogóle... Ja sobie że trochę wyjadę, wiecie? Mhm. Dobra, niby... Okej. No tak. Koguty działają? Działają. Dobra. Dobra, włączymy sobie ręczny. Niech on sobie trochę tutaj popracuje. Bo jak on tak długo nie stał, jak on tak długo stał, to wiecie. Niech on sobie pochodzi. No, w sumie z wami to się mogę żegnać. Także do następnego odcinka i cześć czołem. Kluski z rosołem. Zostawcie subskrypcję oraz lajka. Biłajka.